No witam w kolejnym odcinku przygód kogo? Nawet nie wiem, jak on ma na imię. Mietek Pociaciak, tak. W dzisiejszym odcinku zaatakujemy tutaj te sklepy. Ja już chyba częściowo tutaj byłem, ale widać, że jest grupa przeciwników. Ubierzmy się. Będzie nam gorąco, ale bezpieczeństwo przede wszystkim. Kluczyk w dłoń. I tak, na samochodzie mam w razie czego maczetę, sprzęt do spawania, bo chcę sprawdzić sobie jedną rzecz. Nie mogłem tego płotku przy domu rozwalić spawając, ucząc się spawania, więc musiałem użyć młota wyburzeniowego. Dobra, o mój Boże, trochę tego tu jest. Dobra, jedziemy z koksem plecy. Okej, czysto. Cofamy się i wyprowadzamy ciosy. Cios i cofamy się. Cios i cofamy się. I cofamy się. Za dobrze mi to idzie. Trochę zbladłeś, kolego. Nie wstajemy, nie wstajemy. Dobra. Mapa Louisville. Louisville. To jest taka miejscowość, gdzie mój komputer by wybuchł, jakbym tam podjechał. Jest to wielkie miasto. Sprawdzamy, czy jest budzik. Nie ma. Ok, bierzemy do nauki elektryki. Będą nam potrzebne, już to mówiłem. No i dobra. Pierwszy sklep to jest jakiś sklep z czym? Z alkoholami, z jakimiś, tak, takimi rzeczami. Oj, trochę ich tu jest. Dobra, podejdźmy ich tak, żeby moja postać bardzo zwraca na siebie uwagę, więc muszę uważać, żeby nie za dużo ich. O właśnie, z takiego dystansu mnie już łapią. Nie przeszkadza mi to, bo nie jestem typem w tej grze, który lubi się skradać. Dobra, przejdźmy do poważniejszych argumentów, bo za dużo ich tu idzie. A może to jest kwestia skilla po prostu? Ja mam długie obuchy na... No właśnie, krótkie mam 3,5, więc podejdźmy powoli, powoli. Nie szarżujmy, nie szarżujmy. Tu jest dwóch, tu nawet jak tych dwóch się zagruje, to... Tu jest powrót do natury jakiś sklep, albo nie wiem, co tam może być, pewnie nic. Nas interesują kasety wideo. Dlaczego nas bardzo interesują? Tu jest Hitvids, tak, sklep z kasetami wideo, bardzo nas interesuje. Ten sklep też nas... Nie, ten sklep nas nie interesuje. W tym sklepie już byłem.
No ktoś, jakiś obsługa jeszcze sklepu widzę jest. Dobra. Kasujemy towarzystwo. Okej, to ci nie, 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 nie. No to wejdźmy do tego sklepu. Biegnijmy, żeby nas nie zaskoczyła raszpla. Ten sklep tak na dobrą sprawę jest średnio użyteczny, ale jedna rzecz jest tutaj ciekawa. Tutaj są aparaty, które można rozkręcać w ramach nauki elektryki. No i są jakieś czasopisma, więc jak ktoś potrzebuje czegoś, warto te czasopisma zbierać, choćby po to, żeby później sobie w kominku napalić, czy tam w piecu, czy grilla rozpalić, ale też one poprawiają nastrój, zmniejszanie nudy, stresu, przygnębienia, więc warto zbierać, warto je mieć. Tutaj jest film do aparatu. Tak, ja tu wszystkie aparaty już rozkręciłem. Postanowiłem nagrywać takie rzeczy. Nie, no nie skradaj się, przecież to nie ma najmniejszego sensu. Sweet Pea, restauracja. Dobra, może jakieś jedzenie znajdziemy. Tudzież składniki do gotowania, bo gotowane jedzenie jest lepsze niż na przykład jedzenie surowych puszek. Co tu jest? Motor. A, widzę, że tu byłem. Dobra, cofnijmy się. Okej, sprawdźmy, czy tu jeszcze jest czysto w miarę. Jest czysto. Dobra, nie jest czysto. Halo, proszę pana, dzień dobry. Pan po kasety? Dobra, wchodzimy. Zamykamy drzwi za sobą. I teraz tak. O co chodzi z kasetami? Już wyjaśniam zagadnienie. Więc są kasety. O, na przykład to. Jak zaczynamy grę w telewizji przez... Wodę tylko znajdę. Przez kilka dni lecą programy na kanale Life and Living. Albo nie znajdę wody. Do restauracji pójdziemy, bo zaraz będzie problem. Lecą programy. O 6 rano leci proste gotowanie. Uczy nas gotowanie, jak będziemy oglądać. O 12 leci zazwyczaj stolarstwo. O 18 leci szkoła przetrwania, czyli jakieś filmy na przykład o wędkarstwie, o zbieractwie, o przetrwaniu ogólnie. Dobra, jest woda. I powiem tak, ja to stolarstwo nabiłem tylko i wyłącznie oglądając telewizję.
Tak, tylko i wyłącznie. Jak głupi biegłem do telewizora, jak się zbliżała 12. O 11 miałem ustawiony budzik w zegarku. To nie było zbyt mądre. Znaczy, no, nie ma sensu, żebym ja się tu skradał. Byłem w tej restauracji, już widzę. Zostawmy drzwi otwarte. I przez 8 chyba dni leci ten program. Można się nauczyć kilku przydatnych umiejętności. Ale tutaj to jest tak jakby powtórka z tego programu. I najśmieszniejsze jest to, że oglądając te kasety, tak, kiedyś oglądałem <laughs> któryś z tych filmów, można je obejrzeć i jakiś, no może niekoniecznie te, ale jakiś inny. I trafiłem na horror. <laughs> Moja postać po prostu wpadła w panikę. Pojawił się masakryczny strach. Tak, niektóre te kasety mogą mieć jakieś ukryte rzeczy. Na razie nie będę. Tutaj fitness, ja nie wiem, czy to nie daje jakiegoś bonusa do czegoś. Nasz wezmę. Zaraz sobie zresztą sprawdzimy, bo tu jest telewizor. Dziwnie ładnie. To oglądałem. Kolejny fitness, więc bierzemy. Prawdopodobnie dobrze by było, gdybym wszystkie je zbierał. Proste gotowanie. No właśnie, to jest ten program. Nie zawsze uda się go obejrzeć, bo trzeba by wstać przed 6, a umówmy się, że bonus do gotowania nie jest warty tego, żeby potem w trakcie eksploracji na przykład nasza postać ledwo patrzyła na oczy, tak? Bo wtedy mamy ograniczone możliwości. No, 12 posterunek, prawie jak 13. Tak, Szkoła Przetrwania to właśnie jest jeden z tych programów, który leci o 18. Synek mamusi, nie wiem, Thompsonowie, Magiczny Las, to może być jakiś horror albo coś, lepiej tego nie oglądać, bo możemy... Szkoła Przetrwania, Szkoła Przetrwania. Mamy nadzieję, że uda nam się znaleźć warsztat samochodowy. No, nazwa mówi sama za siebie, do czego jest ta kaseta. Krew na zielni, obejrzymy to sobie zaraz. Pies Goblin, punkt krytyczny. 12 posterunek. No nie mów, kolejna szkoła przetrwania. Interesuje mnie tak naprawdę stolarstwo i warsztat. Kluczyk do jakiegoś samochodu wezmę. Miasteczko, lepiej tego nie oglądać. Tak, co tu jeszcze jest? Warsztat samochodowy, pięknie. Czego to dotyczy? Odcinek silniki chyba największy bonus do mechaniki daje ta kaseta. Stolarstwo, pięknie, pięknie. Potrzebny jest mi 7. poziom stolarstwa, żeby móc stawiać ściany. Kolejny. Już chyba mam. Dzień Bobra też sobie obejrzymy.
Bonus z przeczytania książki. Na poziom 1-2 potrzebujemy książki poziomu pierwszego, drugi, trzeci, drugiego i tak dalej do piątego. Ten bonus, ten mnożnik w tej chwili jest 10,8. Ja chyba nie przeczytałem do końca książki o stolarstwie. Działa też na telewizję, więc warto mieć to na uwadze. Jesteś trupem, no to na pewno jest jakiś horror. Warsztat samochodowy? Znowu silniki. No dobra, weźmy no już. Magiczny las, dziwni mali mężczyźni będzie, dobra. Dajcie jeszcze jakieś kasety. Jesteś trupem. Z warsztatu samochodowego. Poproszę, poproszę. Stolarstwo czwóreczka bierzemy. Tu nie, tu nie, tu nie. Dobra, chyba wszystko, co tutaj było do sprawdzenia, tu jeszcze nie patrzyłem, tak mi się wydaje. Stolarstwo 3. Stolarstwo 6. Wydaje mi się, że już mam, ale co mi szkodzi zabrać? Magiczny las. No i kolejny fitness. Dobra. Zobaczmy jeszcze, co jest na zapleczu. Mogą być... No właśnie. Nie wiem. Zmęczony w Toronto. Okej, jak jest taki zmęczony. Szkoła przetrwania i kolejny. Bierzemy, oczywiście, bierzemy. Znaczenie szkoła przetrwania. Zaraz te, które mam zdublowane, po prostu sobie poodkładam i tyle, nie? Co będziemy się dźwigać bezsensowny. Love Heart, prawie jak Lovecraft. Co tu jeszcze mamy? Taśma, oczywiście zbieramy. Komputer możemy rozkręcić. Nie mam śrubaka przy sobie. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Nic się nie dzieje, dobra. Żeby nauczyć się elektryki. Dobra, to zobaczmy jeszcze, czy mamy jakieś zdublowane te kasety. Tu mamy niepotrzebnie za dużo tego wziąłem. To sobie odkładamy. Tu mamy <laughs> 5 stolarstwa. Szacun. To sobie odkładamy. Jedna zostaje. Szkoła przetrwania też mamy za dużo. I warsztat samochodowy. No szkoda, że tylko pierwszą część, ale te kasety można znaleźć też w domu, więc w trakcie przeszukiwania zasobów i tak dalej można trafić na nie. No i teraz jak obejrzeć kasetę? Przede wszystkim włączamy telewizor, ściszamy od razu, żeby nie ściągnąć tutaj. No i włączmy sobie Dzień Bobra. Przeciągamy tutaj na slot kasety i odtwarzamy. I zobaczmy, co będzie. Nie chce mi się tego czytać.
Palenie. No to powiem jeszcze, co można robić w trakcie oglądania, bo to jednak trochę trwa. Usiąść możemy na ziemi i na przykład czytać sobie książkę w tym czasie. To się kumuluje, więc ja zaraz skończę stolarstwo. Podobno nie można w trakcie nauki, czyli jak oglądamy stolarstwo, gotowanie, szkołę przetrwania, przyspieszać czasu, bo gra się, coś tam się kopie i nie są naliczane bonusy. Na razie leci mu nuda. Harold zmarł, tyle wiemy. Jakiś dialog w ogóle. Nic mu nie jest, jednak Harold nie zmarł. Dobra, koniec kasety. Nie, jeszcze nie, leci dalej. Harold jednak... Jezu, Larry, wszystko w porządku, czekaj, co do... Dobra, fascynujące to jest, dobra. Dobrze, dziękuję. Reszty kaset nie będziemy oglądać. Krew na dzielni. Dobra, ja sobie sprawdzę już w domu. A, jeszcze jedna uwaga. Są trzy typy telewizorów i tylko dwa mają odtwarzacz, tak jakby. Takie te starsze, małe telewizorki nie mają, więc trzeba mieć to na uwadze. O Boże, ile jedzenia bierzemy. Bierzemy, bierzemy. Torba foliowa, gaśnica, wow, weźmy. Ewentualny pożar, przeciążyłem się. Zaraz pójdziemy do samochodu, ale chcę... Okej, wychodzę, wychodzę. O, deszcz pada pięknie. Ustawiłem sobie pojemniki, żeby mi się deszczówka zbierała. Żeby podlać. A, tu jest ten fotograficzny, więc jeszcze zobaczmy te dwa. Jakbyście chcieli te lampy w domu mieć, to możecie oczywiście. Co tu jest? Nie wiem, ale wejdźmy. Nie ma alarmu. Niebieskie krzesełka. Gazeta. A, tu jest mapa z oznaczeniami. O co chodzi z mapą oznaczeniami? Jeżeli ją sprawdzimy mapę, to pokaże nam miejsce w West Point. I tutaj macie ładnie to opisane. Takie można sobie questy robić, nie? Narzędzia w sypialni, brońcie się jak długo, kocham was. Tu kłopoty. I teraz mój patent na to, te mapy się stakują, więc jak będziemy mieli tych map na przykład 3, 4, to one będą wszystkie pod oznaczeniami. Ja robię tak, zmieniam nazwę X jako skarb i nazwa miasta, na przykład West Point, tak? I teraz wiem, że to jest mapa skarbu West Point i może kiedyś się wybiorę do West Point. Tu jeszcze jest jedna. Louisville. Co tutaj mamy? Solidne, bezpieczne domy, ostrożnie z czyszczeniem ogródków z tyłu, samochód na chodzie, jakaś baza ocalałych pewnie. To miasto jest ogromne, to jest tylko kawałek tego miasta. Tutaj pojechać to trzeba mieć solidny komp. Zmień nazwę mapy. No i znowu X, Louis.
Te mapy odkrywają nam, to już chyba mówiłem, no ale weźmy na przykład Moldrag, czy jak to tam się nazywa, sprawdź mapę. Pokazuje nam całe miasto, to po pierwsze, wszystkimi dzielnicami, a po drugie pokazuje nam te miasto na tej dużej mapie tutaj. Tu jest Moldrak, tu jest chyba March coś tam, tu jest Riverside, to ja jestem, to jest też na R. Boże, nie przypomnę sobie. Bardzo fajne miasto, a tu jest West Point. I tutaj jest droga do Louisville, które, o właśnie, to jest miasto, jedno, to jest miasto, w którym gram, wydaje się ogromne, a tu jest Louisville, które tylko trochę odkryłem. A, jeszcze jeden mały protip dotyczący mapy. Kiedy przeglądacie mapę, zróbmy to inaczej. Załóżmy, wciskam pauzę, chcę przejrzeć mapę. Nie mogę, tak? Więc odpauzuję grę. Wciskam klawisz F2, odpala nam pauzę. I teraz możemy sobie pooglądać mapę. Takie trochę nieklimatyczne, ale jest to możliwe. Dobra. Idźmy dalej eksplorować to miejsce. To są jakieś gabinety, więc przypuszczalnie można jakieś medykamenty znaleźć. Ewentualnie zszywać i gumkę recepturkę. To też jest tak, to jest jakiś gabinet chyba piękności, coś takiego. Tak, nie będę tam wchodził, bo to nie ma najmniejszego sensu. Tu jest może jakaś łazienka, to bym uzupełnił wodę. A nie, tu jest przejście na zaplecze innych sklepów. Czyli tu będzie zaplecze tego sklepu z aparatami prawdopodobnie. Będzie ciemnia. Tak, to jest to miejsce. Ok, no to możemy iść dalej. I tu będzie ostatni sklepik. Jakiś magazynek, składzik, piwo w butelce. No to już wiemy co to... A, to jest ten sklep z alkoholami. Z bourbonu. Bourbonem można odkażać rany, ale z bourbonu można też zrobić koktajl Mołotowa i eliminować duże grupy zombie. No, potrzebne jest do tego trochę wprawy jednak, bo to nie jest prosta sprawa. Polega to na tym, że zbieramy większą ilość zombie, chodzimy z nimi. Jak już są zbici w miarę w taką zwartą grupę, to rzucamy koktajl i chodzimy wokół miejsca, w którym jest ogień. I oni kretyni się podpalają i tak. Trochę to trwa, pewnie wymaga solidnego kompa, żeby to przeprowadzić. No tak, tutaj to będzie sam alkohol. Bourbon, bourbon. Nie będę tego zbierał, bo na razie tego nie potrzebuję. Poza tym ja tu chyba byłem.
Dobra, to teraz tak, zrobię tutaj małe cięcie i przejedziemy się tutaj, w ten rejon, bo chciałbym, tutaj jest, o ile dobrze pamiętam, sklep z narzędziami, a to jest sklep ogólno taki spożywczy. A tutaj Wancia się urodziła, <laughs> mieszkała tutaj w tych domach. Czyli ja sobie podjadę tutaj. Tą główną ulicą nie chcę jechać, bo ostatnio tędy uciekałem przed helikopterem i tu może być ich masa, więc sobie pojadę tutaj. Tu podjadę i widzimy się, jak będę gdzieś tutaj. To jest taki parking w sumie. Może spróbujemy na ten parking podjechać. Dobra, to ja teraz idę po samochód i widzimy się pod sklepem z narzędziami. To trochę mi nie poszło. Wybiegłem za rogu, a samochód był oblegany przez tą oto bandę. Bardzo mi nie poszło. Dobra, muszę przejść na broń jednoręczną, bo... Dobra, jest źle. Jest bardzo źle. Jest panika. Jest niedobrze. Spróbuję... Nie wiem, ostatecznie będę uciekał samochodem, ale nie spodziewałem się takiej bandy. Postać jest głodna, więc jak... Ojej, blisko było, dobra, trochę dystans, dystans, ludzie, dystans. Czy tam nie ludzie umarli? Nie umarli, cofamy się. Mogę wejść na grupę od tyłu, to nie jest dobre. No ale spróbujemy, spróbujemy. Dobra, spadaj, biegnij, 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 kółeczko. Plecy czyste, okej. Taki manewr jest... O Jezus Maria, coś mi nie idzie ta walka. Dobra, jeszcze raz, powoli, spokojnie, spokojnie, na luzaczku. Luźny krasnal, luźny krasnal. O Jezus Maria, że to się nie skończyło gryzieniem, to ja jestem w pełnym szoku. Nie, chyba nie dam rady. Chyba za dużo ich jest. Zadyszka. Dobra, spokój. Powiedz, że masz jedzenie, powiedz, że masz jedzenie. Czekolada, orzeszki, czekolada, żyj. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Dobra, pokażę wam, jak ich teraz zgubić. Jest zadyszka, więc spadam. Walka teraz, przeciążenie, zadyszka i tak dalej, panika, to nie jest dobre. Nie ma ich tak dużo, mógłbym spróbować. I to są właśnie <laughs> zazwyczaj ostatnie słowa postaci. Nie ma ich tak dużo, mogę spróbować. Dobra. I teraz odbiegamy, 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 odbiegamy i przełazimy przez wysoki płot. I spadamy. Oni nie przejdą. Będą szli prawdopodobnie tędy, więc mamy chwilę przewagi.
O, tego to się nie spodziewałem. I jeszcze weszło mi senność. 21:10, dobra. Dobra. No to na narzędzia i ten napadniemy w następnym odcinku. Ja się stąd ewakuuję. No nie rób mi tego. Dobra. O, mogło być grubo, mogło być grubo. Dobra. Koniec tego <laughs> odcinka. Następnym zaatakujemy te... No właśnie, u mnie tutaj problem jest z jazdą samochodem. Nie wiem dlaczego. Mam wrażenie, że to przez dźwięk. Dobra, na razie. Dzięki za oglądanie. Cześć.